Witam serdecznie. Ten piękny poranek i jesteśmy na placu przed fabryką Wobet-Hydret. I zobaczmy, co jest na transporcie, czyli co będzie montowane w najbliższym czasie w naszym kraju. Studzienki wodomierzowe o średnicy metra typu SW100 na górze, a tu w sumie jest raczej przepompownia, tak, bo mamy wylot tłoczny P63. Tutaj reaktor biologiczny ZB4C. No, wprawdzie naszykowane one są do transportu, dlatego mogą być częściowo pozbawione rur, ale ten model oczyszczania jest do 4 osób, dwukomorowy, przegroda jest dwupłaszczowa, ze sterowaniem automatycznym, przełączanie możliwości trybów. Tutaj zwykłe szambo średnicy 1,20 m, 3 metry sześcienne, dwupłaszczowe, na korpusie, na dennicy z wlotem rurą 160. Tak samo na górze. Tu mamy większą oczyszczalnię biologiczną w technologii SBR, czyli ZBS6C. Również wersje są tutaj widać naszykowane do transportu. Ten typ oczyszczalni może pracować do 6 osób, też ma złoże biologiczne. W pojemniku technicznym są 4 elektrozawory odpowiadające za cały cykl SBR. W sumie pojemnik techniczny jest taki sam jak w ZBS-4C, gdyż dmuchawa JDKS60 z włącznikiem przebicia membran jest w sumie najniższym modelem firmy Sekox z takim zabezpieczeniem i stosujemy ją w obu oczyszczalniach. Tu na górze mamy zbiornik bezodpływowy 10 metrów sześciennych. Tak samo na dole, każdy z nich ma tutaj nadbudowę, sądzę wysokości około metra, czyli dopływ musi być na jakieś 1,20 m zagłębieniu, a tu dalej są oczyszczalnie ZBS 6C. Oferujemy również wersję 6CKP z pompą na odpływie i jest to model popularny, gdyż posiada stosunkowo duże wyposażenie, jak na taką małą oczyszczalnię, a pojemnik techniczny jest kompletny i zapewnia możliwość obsługi i serwisu. Zapraszam Was do zapoznania się z naszą ofertą, obejrzenia filmów, poczytania na blogu. Pozdrawiam Was serdecznie. Cześć.